Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. W tym filmie zajmiemy się trudniejszymi równaniami wielomianowymi, chociażby będziemy stosować metodę zgadywania albo wzory skróconego mnożenia. Pierwszy wielomian to jest minus x do trzeciej plus 5x kwadrat podzielić przez 3 równa się 3 plus x. No i na pewno chcielibyśmy pozbyć się ułamków, więc robimy razy 3. Mamy minus x do trzeciej plus 5x kwadrat równa się 9x dodać 3. No i ważna rzecz, tutaj musimy mieć 0 równa się, więc chociażby wszystko z prawej strony przerzucamy na lewą, czyli robimy minus 9 i minus 3x. Mamy minus x do trzeciej, dodać 5x kwadrat, odjąć 3x, odjąć 9. No i to się równa 0. No i niestety, gdybyśmy spróbowali sobie to podzielić na dwie pary, to w łatwy sposób nie jesteśmy w stanie znaleźć, co można tutaj tak wyciągnąć, żeby w obu tych grupach znalazło się coś wspólnego, więc trzeba zgadywać. Bierzemy sobie wyraz wolny, to jest minus 9 i szukamy dzielników. Plus minus 1, 3 i 9. No to po kolei lecimy. Dla x równego 1 mamy minus 1 do trzeciej, dodać 5 razy 1 kwadrat, odjąć 3 razy 1, odjąć 9. I tu ważna rzecz, ten minus nie jest brany do potęgi. Co prawda w przypadku trzeciej potęgi to i tak nic nie zmieni, ale to jest 1 do trzeciej i później razy minus. Więc mamy minus 1 dodać 5, odjąć 3, odjąć 9 i to się równa minus 8. No niestety jedynka nie jest miejscem zerowym, ale nie poddajemy się, bierzemy minus 1, mamy minus minus 1 do trzeciej, dodać 5 razy minus 1 do kwadratu, odjąć 3 razy minus 1, odjąć 9. No i tak, minus 1 do trzeciej to jest minus 1, minus 1 do kwadratu to jest 1, więc będziemy mieli minus minus 1, czyli 1, dodać 5, dodać 3, odjąć 9. No i na całe szczęście to jest właśnie 0, więc pierwiastkiem tego wielomianu jest x minus 1, a zgodnie z twierdzeniem BZU to będzie dzieliło się przez x minus minus 1, czyli x plus 1. Możemy zastosować schemat Hornera. Przepisujemy sobie na górę współczynniki minus 1, 5, minus 3 i minus 9. Z boku piszemy minus 1. Pierwszą cyferkę przepisujemy, minus 1, no i później robimy minus 1 razy minus 1, dodać 5 i tak dalej. Oczywiście my tutaj ten schemat Hornera robimy bardzo szybko, ale jeżeli zapomnieliście, jak to robić albo po prostu nie wiecie, no to zachęcam do zajrzenia do mojego odcinka. Oczywiście też możecie po prostu dzielić pod kreską, jeżeli wolicie, ale schemat Hornera według mnie jest znacznie szybszy. Mamy zatem w dolnym wierszu minus 1, 6, minus 9 i 0, więc nasz wielomian możemy zapisać jako x plus 1 razy minus x kwadrat plus 6x odjąć 9 i to się równa 0. No i całe szczęście, kolejna funkcja to już jest funkcja kwadratowa i my wiemy, jak sobie poradzić z taką funkcją. Liczymy deltę. Delta to jest 6 kwadrat odjąć 4 razy minus 1 razy minus 9, to będzie minus 36, więc mamy 36 odjąć 36, czyli 0. Będziemy mieli jedno miejsce zerowe, czyli x0 równa się minus 6 podzielić przez 2 razy minus 1, a to nam daje 3. Gdybyśmy chcieli to zapisać jeszcze w pogrupowany sposób, to będzie to x plus 1 razy, no i tutaj ważna rzecz, powtórzcie, jeżeli nie pamiętacie, ale postać iloczynowa funkcji kwadratowej to jest a razy x minus x0 do kwadratu, a tutaj a to było minus 1, więc musimy zapisać jeszcze te minus 1 razy x minus 3 do kwadratu. No i miejsca zerowe w tym przypadku, no to w pierwszym nawiasie będzie minus 1, a w tym ostatnim x równe 3. Kolejne równanie to x kwadrat razy 2x plus 1 równa się minus x do piątej plus 2. Po obu stronach wymnażamy nawiasy, będziemy mieli 2x do trzeciej plus x kwadrat, odjąć x do piątej, odjąć 2. Przerzucamy prawą stronę na lewą, czyli dodajemy x do piątej i dwójkę. Będziemy mieli x do piątej plus 2x do trzeciej plus x kwadrat plus 2. No i to się równa 0. Tutaj nie musimy zgadywać, bo jeżeli zobaczycie, no to możemy to sobie pogrupować. I to jest ważna rzecz, bo nie o to chodzi tylko, żeby znać jakąś metodę, ale też wiedzieć, kiedy ją zastosować. No bo zgadywanie jest super, jeżeli nie mamy już żadnego wyboru. No ale jak możemy sobie grupować, no to to jest znacznie szybsze. Z pierwszego nawiasu wyciągamy x do trzeciej, będziemy mieli x kwadrat plus 2, a drugi sobie po prostu zostawiamy. Mogę też zapisać to w nawiasach, żebyście widzieli, że x kwadrat plus 2 jest wspólne, więc mamy tak, x kwadrat plus 2 razy, otwieramy kolejny nawias, x do trzeciej plus 1 i to się równa 0. Najpierw mamy funkcję kwadratową, więc możemy policzyć deltę, ale delta wyjdzie mniejsza od zera, więc tutaj nie będzie żadnych pierwiastków. Ale możecie też pamiętać, że jeżeli mamy wzór a kwadrat dodać b kwadrat, czyli nie ma tam żadnych minusów, no to nie ma takiego wzoru skróconego mnożenia, który byłby w stanie to rozłożyć na jakieś mniejsze nawiasy, więc tutaj nie będziemy mieli żadnych miejsc zerowych. Tutaj zawsze będzie delta mniejsza 0. To jest takie usprawnienie. Oczywiście, jeżeli policzycie sobie na piechotę deltę i wyjdzie Wam, że nie ma miejsc zerowych, to też się nic nie stanie. Ale pokazuję Wam taką alternatywę, jakbyście chcieli trochę przyspieszyć swoją pracę. A co zrobić z x do trzeciej plus 1? Można to zapisać, że to się równa 0, przerzucić minus 1 na drugą stronę i zobaczyć po wzięciu pierwiastka trzeciego stopnia, że x równa się minus 1. A można też skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia a do trzeciej plus b do trzeciej. I to się będzie równało a plus b razy a kwadrat minus ab plus b kwadrat. No i tutaj a to jest x, a b to jest 1. Więc będziemy mieli x kwadrat plus 2 razy A plus b, czyli x plus 1 razy x kwadrat odjąć x dodać 1. I ta funkcja kwadratowa, która jest we wzorze skróconego mnożenia, no to ona tutaj też jest nie do rozłożenia. Ona będzie zawsze miała deltę mniejszą 0, bo gdyby była do rozłożenia, no to ten wzór byłby zapisany w sposób prostszy. Ale oczywiście, jeżeli chcecie to sprawdzić, nie ma żadnego problemu, możecie policzyć. Natomiast w tym równaniu jedynym rozwiązaniem jest rozwiązanie wynikające z nawiasu x plus 1 i będzie to x równe minus 1. Ok, no to czas podwyższyć trochę poziom trudności. Weźmy taki wielomian. X razy 4x kwadrat odjąć 18x dodać 21 równa się 9 odjąć 2x kwadrat. Wymnażamy sobie lewą stronę. 4x do trzeciej odjąć 18x kwadrat dodać 21 równa się 9 odjąć 2x kwadrat. Dodajemy 2x i odejmujemy 9. Mamy 4x do trzeciej odjąć 18x kwadrat dodać 21x odjąć 9 plus 2x kwadrat i to się równa 0. Łączymy ze sobą x kwadraty, mamy 4x do trzeciej, odjąć 16x kwadrat, dodać 21x, odjąć 9 równa się 0. No i tutaj niestety metoda grupowania nam nie pomoże, musimy zgadywać. Bierzemy tą minus dziewiątkę, wypisujemy sobie dzielniki, będzie to plus, minus 1, 3 i 9. No i po kolei liczymy. Dla x równego 1 mamy 4 razy 1 do trzeciej, odjąć 16 razy 1 kwadrat, dodać 21 razy 1, odjąć 9. To nam da 4 odjąć 16, dodać 21 minus 9 i całe szczęście to będzie równe 0, bo nie wiem, jakbym się zmieścił tutaj na tablicy, jeżeli musiałbym dalej szukać. Więc ten wielomian ma pierwiastek równy x równa się 1, no i dzieli się skoro tak przez x minus 1. Możemy zastosować schemat Hornera, więc będziemy mieli 4 minus 16, 21 minus 9. Na boku sobie napiszemy 1, no i w dolnym wierszu 4 minus 12, 9 i 0. Skoro tak, możemy to zapisać jako x minus 1 razy 4x kwadrat odjąć 12x dodać 9 i to będzie równe 0. Liczymy sobie deltę, będziemy mieli 12 kwadrat odjąć 4 razy 4 razy 9 to jest 0 i tak dalej, i tak dalej. Możemy to w taki sposób policzyć, ale możemy też zobaczyć, że to jest wzór skróconego mnożenia a minus b do kwadratu. I to wcale nie jest takie proste, bo ten wzór to jest a kwadrat odjąć 2ab dodać b kwadrat. No jakbyśmy zapisali sobie te 4x kwadrat jako 2x do kwadratu, 9 jako 3 do kwadratu i rozpisali te 12 na 2 razy 3 razy 2, no to zobaczymy, że faktycznie da się to zwinąć. Wtedy będzie x minus 1 razy 2x minus 3 do kwadratu. No i tutaj już prosto, bo z pierwszego nawiasu mamy x równa się 1, z drugiego piszemy 2x minus 3 równa się 0, dodajemy trójkę, 2x równa się 3, Dzielimy przez 2 i x będzie równe 3 drugie. Skoro tak, x równa się 1 albo x równa się 3 drugie. No i tutaj ważna rzecz, wy nie musicie widzieć tych wszystkich wzorów skróconego mnożenia, szczególnie jeżeli chodzi o drugą potęgę, bo zawsze możecie stosować alternatywę, czyli wyliczanie delty i po kolei pierwiastków. No ale słuchajcie, jeżeli ktoś na przykład lubi wzory skróconego mnożenia i lubi sobie upraszczać trochę pracę, być może przyspieszać albo zobaczyć jakąś inną ścieżkę, no to to jest dobra metoda, czyli właśnie szukanie wzorów skróconego mnożenia w funkcjach kwadratowych. Ale proszę nie traktujcie tego jako taka obowiązkowa wiedza i jeżeli Wam po prostu zależy na tym, żeby zdać, no to na pewno nie musicie tego mieć dobrze wyćwiczonego. Ok, no to przejdźmy teraz do kolejnego równania. X do czwartej minus 5x kwadrat dodać 6 równa się 0. Tutaj mamy trzy elementy, więc nie pogrupujemy tak łatwo parami, nic nie wyciągniemy przed nawias i ktoś by pomyślał, no to lecimy z tą szóstką, szukamy pierwiastków. I faktycznie jakoś by to wyszło, gdyby te pierwiastki były całkowite. No niestety złośliwy ja tutaj <laughs> dałem taką funkcję, że nawet zgadywanie nie pomoże, bo pierwiastki nie będą całkowite, ani wymierne. Słuchajcie, nie ma za co. Ale tutaj chciałbym zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz, bo jak macie po prostu x do czwartej i x kwadrat, to możecie przypomnieć sobie z tematu o funkcji kwadratowej taki filmik mój o równaniu dwukwadratowym. I tutaj nie musicie tego traktować jako wielomian czwartego stopnia, bo można sobie podmienić x kwadrat jako t i mamy równanie t kwadrat odjąć 5t dodać 6 i to się równa 0. I naprawdę polecam z tego korzystać, bo jak będziemy mieli jakieś x do trzeciej, jeszcze dodatkowe jakieś xy, no to faktycznie sobie tego nie zwiniemy, ale jak mamy po prostu x do czwartej i x kwadrat, no to możemy to uprościć do funkcji kwadratowej. Liczymy delta t, to będzie minus 5 do kwadratu odjąć 4 razy 1 razy 6, to jest 25 odjąć 24, czyli 1, t1 to jest 5 minus 1 na 2, czyli 4 na 2, to daje 2, t2 to 5 plus 1 na 2, 6 na 2, czyli 3. No i mamy, wracając do tego podstawienia, t równa się 2 albo t równa się 3, czyli inaczej x kwadrat równa się 2 albo x kwadrat równa się 3. No i odpowiedzi to kolejno x równa się pierwiastek z 2 lub minus pierwiastek z 2, no i x równa się pierwiastek z 3 lub minus pierwiastek z 3. No niestety takich pierwiastków byśmy nie zgadli, ale tutaj ważna rzecz. Chodzi o to, że jak jesteśmy w temacie wielomianów, no to nie zapominajmy o wcześniejszych tematach, bo czasami w jakimś temacie nie musimy stosować tej wiedzy, którą właśnie teraz poznajemy, tylko coś, co znaliśmy wcześniej, bo na przykład zadanie może się do tego uprościć.
No dobra, no to lecimy jeszcze z ostatnim zadaniem. Mamy x kwadrat razy x kwadrat minus 13 równa się 6 razy x minus pierwiastek z 3 razy x plus pierwiastek z 3. No i tak, wymnażamy sobie tutaj lewą stronę. Natomiast po prawej możemy zobaczyć, że to jest a minus b razy a plus b w tych nawiasach. No to jest wzór skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat, czyli x kwadrat minus pierwiastek z 3 do kwadratu, a pierwiastek do kwadratu powoduje, że pierwiastek znika, więc po prostu odjąć 3. Skoro tak, mamy x do czwartej odjąć 13x kwadrat równa się 6 razy x kwadrat minus 3, x do czwartej odjąć 13x kwadrat równa się 6x kwadrat odjąć 18, przerzucamy wszystko na lewą, minus 6x kwadrat plus 18, otrzymamy x do czwartej odjąć 19x plus 18 równa się 0. To już oczywiście po wszystkich uproszczeniach. No i słuchajcie, znowu moglibyśmy zastosować równanie dwukwadratowe. Jest x do czwartej i jest x kwadrat. Ale ja dla tych upartych pokażę, w jaki sposób wyglądałoby zgadywanie, gdybyśmy mieli pierwiastki całkowite. No tutaj część będzie całkowita, więc uda nam się coś zgadnąć. Ale zobaczycie, jakie to będzie nudne i ile ja będę zapisywał na tej tablicy. Więc tak, mamy plus 18, dzielniki to jest plus, minus 1, 2, 3, 6, 9, 18. No oby pierwiastkiem nie było 18, bo jak będę musiał przeszukać wszystkie wcześniejsze, to do jutra nie skończę. To liczymy tak. Dla x równego 1 mamy 1 do czwartej odjąć 19 razy 1 kwadrat plus 18, to całe szczęście jest 0, więc ten wielomian dzieli się przez x minus 1. W schemacie Hornera wyjdzie nam na górze 1, 0, minus 19, 0 i 18, bo pamiętamy, że jak nie ma x do trzeciej, to nie znaczy, że możemy sobie w tej tabelce to opuścić, musimy napisać te 0. No i na dole będzie 1, 1, minus 18, minus 18 i 0, czyli ten wielomian zapisujemy jako x minus 1 razy x do trzeciej plus x kwadrat minus 18x minus 18. Całe szczęście moglibyśmy grupować, ale twardo robimy zgadywanko. Teraz bierzemy x minus 1 i wstawiamy do tego wielomianu z x do trzeciej, czyli mamy minus 1 do trzeciej, dodać minus 1 do kwadratu, odjąć 18 razy minus 1, odjąć 18. Mamy minus 1 plus 1 plus 18 minus 18, czyli 0. Dzielimy to przez x minus minus 1, czyli x plus 1. W schemacie Hornera na dole wyjdzie nam 1, 0, minus 18 i 0, czyli ostatecznie mamy x minus 1 razy x plus 1 razy x kwadrat odjąć 18. No to jest wzór skróconego mnożenia, ten, który był na górze, a kwadrat minus b kwadrat, tylko b to jest pierwiastek z 18, więc mamy x minus 1 razy x plus 1 razy x minus pierwiastek z 18 razy x plus pierwiastek z 18. No i ten pierwiastek z 18 możemy sobie uprościć, zapisując go jako 3 pierwiastki z 2, więc będziemy mieli x minus 1 razy x plus 1 razy x minus 3 pierwiastki z 2 razy x plus 3 pierwiastki z 2, więc miejsca zerowe to jest 1, minus 1, 3 pierwiastki z 2 i minus 3 pierwiastki z 2.
I słuchajcie, no tutaj naprawdę zmarnowaliśmy mnóstwo czasu i też dużo napisaliśmy. Można byłoby to zrobić znacznie szybciej, ale ja chcę pokazać tym, że ok, mamy powiedzmy taki temat jak zgadywanie tych pierwiastków całkowitych i ktoś się tak zafiksuje i będzie robił wszystko tym zgadywaniem. A tutaj tak, po pierwsze na początku można by było od razu zrobić równanie dwukwadratowe. A po drugie, jak już zgadliśmy te x1 i wyszło nam te x do trzeciej plus x kwadrat odjąć 18x odjąć 18, to można byłoby to sobie grupować parami i też trochę uniknąć problemów, więc słuchajcie, no to, że mamy temat twierdzenie Pitagorasa na przykład, to nie znaczy, że nagle musicie zapomnieć całą matematykę oprócz tego twierdzenia Pitagorasa i w tym temacie będzie tylko i wyłącznie te twierdzenie użyteczne. Tak nie ma. Pamiętajcie, że uczenie się matematyki to jest takie nabudowywanie i niejednokrotnie w danym dziale nawet nie będziecie się spodziewać, a nagle okaże się, że wykorzystacie coś, co na przykład znacie sprzed roku albo dwóch. No dobra, no to koniec ględzenia. Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film i tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.